Witajcie kochani! Dziś przygotowałam dla Was pracę na bazie H D F. Ten uroczy króliczek już za kilka chwil zmieni się nie do poznania. Zobaczcie, co przygotowałam. Pracę rozpoczynam od przygotowania bazy. W tej pracy nie będę używać papierów skrapowych. Pomaluję mojego króliczka farbami akrylowymi. Mieszam ze sobą białe gesso z odrobiną różowego barwnika. Szpatułką dokładnie łączę ze sobą dwa preparaty. Gotową farbę nakładam za pomocą gąbeczki. Sposób, w jaki to robię, nazywa się tapowaniem. Rozprowadzam preparat i podsuszam go nagrzewnicą. Oczywiście maluję obydwie strony bazy. Gdy farba dobrze wyschnie, powtarzam czynność, nanosząc drugą warstwę. W tej pracy postanowiłam pokazać Wam kilka różnych preparatów, które można stosować przez maskę. Pierwszy to pasta zwiększająca swoją objętość. Przeciągam ją przez wzór, dzięki temu powstaną mi śliczne zawijaski na uszkach królika. Podczas wysychania pasta ta jakby puchnie, robi się troszeczkę jak poduszeczka. Gotowy zawijas maluję farbką. Czynność powtarzam na drugim uchu. Drugi preparat to pasta glossy, czyli tak zwany efekt szkła. Nakładam go dokładnie, przytrzymując maskę, by nic nie przeciekło. W kilku miejscach na bazie powstaną iskrzące się wzorki.
Ostatni preparat to pasta strukturalna. Jest najgęściejsza ze wszystkich środków. Przeciągam ją przez najnowszą maskę kółka. Wszystkie nałożone preparaty oczywiście suszę nagrzewnicą. Futerko króliczka nie jest jednolite, dlatego stosuję tusz. Za pomocą szczoteczki nakładam jego niewielkie ilości na bazę. Białym tuszem cieniuję brzegi królika. Pora na wstążkę. Przewiązuję białą szyfonową tasiemkę przez szyję długoucha. Odcinam za długie końcówki. Pora na tekturkę jajko. Wyembosuję ją na dwa kolory. Nakładam tusz i posypuję jajo dwoma proszkami. Pudrowy róż i fiolet. Będzie doskonale pasował do pracy. Jak widzicie, pokryłam proszkiem tylko połowę jajka. Drugą część posypię fioletowym pudrem. Teraz wygrzewam pisankę. Widzicie, jak proszki się rozpuszczają?
Aby uzyskać wyraźniejsze kolory, wyembosuję tekturkę dwukrotnie. Ponownie nakładam tusz i proszki. Najpierw fiolet. Pomagam sobie łyżeczką. Wygrzewam dół jaja. Teraz pudrowy róż. Nadmiar proszku zsypuję oczywiście do pojemniczka. Będzie na później. Pisanka gotowa. Przyszedł czas, by skleić ze sobą dwie części bazy H D F. Nakładam niewielką ilość kleju na wypustki i wciskam je w otworki. Chwilkę przytrzymuję, by klej zastygł. Rozpoczynamy ozdabianie. Zaczynam od przyklejenia dużego liścia paproci. Będzie on tłem dla reszty kompozycji. Z drugiej strony mocuję gałązkę winorośli. Aby nieco odstawała od bazy, mocuję ją używając małych kawałeczków tektury. Kolorową tekturkę pisanki przyklejam klejem na gorąco. Nakładam go na brzegi i dociskam do podstawy. Jak widzicie, zostawiam przestrzeń między tekturką a bazą H D F. Czas na kwiaty z foamiranu. Przygotowałam je nieco wcześniej. Jednego narcyza przytwierdzam na dole pisanki. Jeśli chcecie, bym pokazała Wam, jak wykonuję tego rodzaju kwiaty, dajcie znać. Drugi narcyz ląduje nieco wyżej, z drugiej strony. Aby wywiązana wstążka dobrze się układała, podklejam ją odrobiną kleju na gorąco. Następnie przyklejam trzy kwiaty przypominające wiosenne krokusy. Biały, różowy i fioletowy pączek już zdobi kokardę królika.
Uzupełniam kompozycję zielonymi listkami. Wycięłam sobie kilka rodzajów liści z zielonego papieru skrapowego. Teraz wybieram tylko te, które najlepiej swym rozmiarem pasują w potrzebne mi miejsce. Pora urozmaicić dolną kompozycję. Przyklejam różowe i białe większe kwiaty. Mocuję również te fioletowe drobniutkie. Nie powiem Wam, jak to zrobić. Ja po prostu kieruję się swoją estetyką. To mnie najbardziej ma podobać się praca, którą wykonam. Kwiatek za kwiatkiem ląduje na króliczku. Już dość kolorowych pąków. Trzeba uzupełnić bukiet zieleninką. Przyklejam większe i mniejsze listki. Często przerywam lub docinam swoje skrapki. Dzięki temu uzyskuję elementy o właściwych wymiarach, które doskonale wpisują się w dane miejsca. Co kojarzy Wam się z wielkanocnymi kompozycjami? Dla mnie bazie to nieodzowny element świątecznych bukietów. Dlatego w tej pracy również nie może ich zabraknąć. Zanim jednak gałązki przykleję, wyembosuję je na żółto. Pozostaje tylko dokleić tekturki w pasujące miejsca. Na końcu napis dwuwarstwowy Wesołego Alleluja. Tuszuję spodnią część na ten sam kolor, którego wcześniej używałam do kolorowania bazy. Sklejam dwie warstwy ze sobą i mocuję napis do tekturki.
Wielkanocna ozdoba w kształcie zająca gotowa. Jak Wam się podoba praca bez papieru skrapowego? Dziś używałam różnych preparatów, by pokazać Wam, jak można bawić się i uzyskiwać różnorakie struktury. Nie jestem mistrzem mediów, ale czasami lubię pobawić się także w taki sposób. Do następnego! Pa, pa, pa!